Idziemy do Ciebie, ziemio, matko miła, by upaść czołem na Twoje zaproże. Nie jeno liczba my, ale i siła, nie jeno pług my, co łany Twe orze, ale i piorun. Odra, druga co do wielkości rzeka Polski. Dzisiaj jedna z głównych arterii wodnych naszego kraju. Obok funkcji gospodarczej spełnia także drugą rolę odwiecznej granicy państwa polskiego. Kształtowanie się państwa pierwszych Piastów nie było aktem jednolitym. Był to proces trwający przez drugą połowę wieku IX i cały wiek X. Powstawało wtedy silne państwo wieloplemienne. Najstarszym dokumentem, który określa terytorium Polski i mówi o zachodniej granicy naszego państwa, jest dokument Mieszka I, tak zwany Dagome Iudex. Wyznaczył on zachodnią granicę państwa polskiego, Ukrainę plemienia Miliczan, aż do rzeki Odry, dalej na północ pobrzeżami państwa gnieźnieńskiego aż do Bałtyku.
W skład państwa pierwszych Piastów na zachodnich terenach znalazły się takie plemiona, licząc od północy, jak Wolinianie, Pyrzyczanie, Lubuszanie, Dziadoszanie, Ślęzanie, Opolanie, Golęszyce. Plemiona te znamy z nazwy dzięki dokumentowi, który powstał w Ratyzbonie około połowy IX wieku. W nauce on ma nazwę tak zwanego dokumentu geografa bawarskiego, który wymienia plemiona z nazwy i mało podaje jeszcze dla tych plemion civitates, ilość grodów. W związku z tym istnieją przypuszczenia, że był to dokument, który miał na celu chyba jakiegoś wywiadu wojskowego, ponieważ ten dokument podaje wszystkie plemiona leżące w Europie Środkowej na północ od Dunaju. Cały szereg.